Na bazie twórczości Karola Wyszyńskiego. Pamiętniki Magicznych Oczu. dwunastego wrzesień tysiąc trzysta trzydziesty czwarty rok, Rybnica. Dobrzegniew najemnik, wprawiony nowicjusz. Jak do tej pory nie wpadliśmy na żaden kolejny trop w poszukiwaniu księżniczki, więc udaliśmy się do gildii, aby wykonać jakieś zlecenie. Na miejscu zastaliśmy spore zamieszanie. Zostaliśmy poproszeni o przyprowadzenie kilku porywaczy, którzy zostali schwytani przez innego najemnika. Nie spodobał mi się fakt sprzątania po kimś, ale właściciel gildii podkreślił, że to pilna sprawa, a nie ma nikogo wolnego w tej chwili. Udaliśmy się w wskazane miejsce w lesie, gdzie znaleźliśmy starą drewnianą chatę. W jej środku zastaliśmy piątkę związanych bandytów, zaprowadziliśmy ich z powrotem do gildii. Na prośbę właściciela pomogliśmy w przesłuchaniu tych bandytów. Zaraz, jak weszliśmy do pokoju, zorientowałem się, że musieli nas poznać, gdyż trzęśli się jak galareta. Sprawa dotyczyła porwania kelnerki z karczmy gildii. Niestety przesłuchanie nic nam nie dało, gdyż ci bandyci byli tylko płotkami, którzy mieli ją tylko przetrzymać przez pewien czas w tej chacie, a potem inna grupa miała po nią przyjść. Cała ta sytuacja i historia nie wydała nam się to przydatna w naszej misji poszukiwania księżniczki, więc odeszliśmy we własną stronę.